Siemandero, moi drodzy, szybki boxing, szybka akcja, odrywam się od malowania. Tak to wygląda. No, niestety. Praca pracą. Ciśniemy z pakowaniem paki. Akurat jest wszystko na stanie. Wielkie larwy. O wielkim smrodzie. Kolejne wielkie larwy. Tutaj większe pudełko, bo jeszcze troszeczkę mi tych pudełek zostało, więc je wykorzystuję na te większe larwy. Smród jeszcze gorszy. Skarpeta robocza, czyli ser. Co tutaj mamy jeszcze? Mamy Caddis larwa. Serowa. Bez zapachu. Caddis G R T. Widzicie, te opakowania po pięć sztuk teraz. Widzę, fajnie się to przyjęło. W sumie mieliście rację, że lepiej te droższe przynęty, czyli właśnie te malowane, um, zapakować w opakowania po pięć sztuk po prostu. A jak ktoś chce więcej, zamawia dwie i tyle. Kolejne malowane Caddis larwy. A tutaj mamy, moi drodzy, nowość. Ochoteczki. Zobaczcie. Kolejne. Kolor baby pink. No i kolor cheesy. Cheetos. Z filmików na YouTubie widzieliście, jak to potrafi zadziałać fajnie na tęczaki. I mamy znowu Caddis larwę. Biało-czerwona. Ochoteczka. Kolor z pyłem fioletowym. Pięknie to wszystko się mieni. Tutaj nie widać oczywiście. Do tego jeszcze lecą haki. No i pustej paczki nie puszczamy. A tutaj, moi drodzy, jaskółeczka. Piszcie w komentarzach, jak się Wam podobają przynęty, jak się Wam sprawdzają. I w ogóle może jakiś konkurs by wypadało zrobić fajny. Zapodajcie w komentarzach, jak ten konkurs powinien wyglądać. Ja taki konkurs dla Was zrobię i będzie na przykład do wygrania dziesięć paczek przynęt z oferty sklepu. Trzymajcie się, strzałeczka, hej.